Szósta rano. Jeszcze z zaspanym głosem z pieskami wyszłam. Po śniegu już ani śladu. Bałwan umarł. Zaraz wam go pokażę. A my zaczynamy niedzielę. Miałam dzisiaj pospać, ale w razie co zdrzemnę się w dzień, bo ostatnio w niedzielę, co niedzielę zasypiam. Widzicie? Bałwanka? No, umarł. Co, Waniusia? Dobra, nie skacz, nie skacz, masz mokre łapki. Idziemy pić kawę i jeść coś. Znaczy ona jeść, ja pić kawę i wodę ciepłą. Idziemy do domku? Hej kochani, przyniosłam yy, pranie z suszarki. Poskładam tutaj wspólnie z Wami. Jako że dzisiaj niedziela, to wybieramy się na spacer. Nie wiem kto tak naprawdę. Ale tą historię opowiem Wam na spacerze, bo ja idę choćby sama, muszę się przejść. Dzisiaj miałam robić normalnie trening, ale muszę odpuścić. Jako pięć już zrobiłam w tym tygodniu. Miał być dzisiaj szósty po prostu dlatego, że się super czułam i taki sobie zaplanowałam, jeszcze taki długi. Wstałam, mam coś normalnie, nie wiem czy to wczoraj przez ćwiczenia z ketlem, tutaj taki ból z tyłu, mąż mi już smarował w nocy, słuchajcie, maścią, bo nie mogłam się z boku na bok obrócić i jestem taka zdrętwiała po tej stronie, no i nie ma szans, no muszę po prostu odpuścić ćwiczenia, bo tu nie ma co się przeciążać. Ale spacer sobie zaliczę, co prawda już nie w śniegu, ale Ignaś do mnie mówił, mamo, tylko beze mnie nie wychodź, ja mówię, no po ciemku chodzić nie będę, bo to już wczoraj mówiłam. Więc yy, prawdopodobnie pójdę z synkiem, ale zobaczymy. Jeżeli nie, to na pewno sama pójdę, troszeczkę do Was pogadam, ale zaplątałam to. Ja specjalnie tak związuję te sznurki. Już córeczko, Łucja w ogóle nie śpi, już je śniadanko, bo się kalendarza nie może doczekać, ale jej brat jeszcze śpi. Więc tak naprawdę spokojnie czekamy. Mówię, nie wolno brata budzić, bo to jest niedziela, jego wolny dzień. On też musi odpocząć, a nie go budzić, bo kalendarz. Kalendarz nie ucieknie. Mama nie zje okienka. Dobra, po spacerze co? Będziemy przygotowywać pizzę, tak jak mówiłam. Już skarbie, zaraz przyjdę, składam pranie. Tak jak mówiłam, u nas to w niedzielę bywa i pokażę Wam moje zamówienie z Vinted. Malutkie, co prawda, bo to tylko jedna rzecz, ale zamówiłam coś na pierwszy lub drugi dzień świąt, to się zobaczy. I czekam na sukienkę, ta bordowa sukienka, o której Wam mówiłam, taka na ramionczka, taka, siaka. Zamówiłam ją sobie na Wigilię, więc dobra. Więc to tyle. Składam pranie, dobra. A potem i widzimy się później.
To się nazywa, słuchajcie, masa energii, nie może się doczekać, kiedy kalendarz otworzymy. I przyszła tu budzić brata. Na szczęście okazało się, że brat nie spał. Więc zakłada skarpety i idziemy. Oczywiście, poczekaj, przekażę kamerę. Ignaś, proszę.
Chciałam właśnie.
Chciała się właśnie. Mhm. Brawo. Dobra, dzieciaki, jesteście gotowe? Tak. Słuchać, bo to długie i ciężkie dzisiaj. Słuchamy. Wczorajszy prezent był od mamusi, więc dzisiaj tatuś wykazać się musi. Wstał dziś rano o wczesnej porze i sprawdził, jaka pogoda na dworze. Padał deszcz i brzydka była pogoda, więc mu się dzieci zrobiło szkoda. Zamiast prezent chować gdzieś w trawie, pomyślał dla was o fajnej zabawie. Policzcie, policzcie w salonie wszystkie obrazy. Ignacy pomnoży dwanaście razy. Jakie równanie ci wyszło, kochany? W tym rozmiarze buta prezent jest schowany. Cisza, spokój, jak tu miło. Wchodzę na teren prywatny, ale żeby nie było, mamy przyzwolenie. Pytałam się z milion razy. Waniuś, chodź tędy, chodź, bo ja nie będę cię... O właśnie, super. Więc wchodzimy za przyzwoleniem, że spacerować można. To jest po prostu tylko po to, żeby ludzie... No bo drzewostan jest w średnim stanie i może po prostu coś spaść na głowę. Więc po prostu sama ryzykuję, ale mam przyzwolenie wejść na ten teren prywatny. Uprzedzam, żeby nie było gadki później. Chodź, Wańciu. Dobra, idziemy na spacerek. A teraz najważniejszy... Wania, nie ciągnij tak. A teraz najważniejsza sprawa, dlaczego sama? No to już Wam tłumaczę. Słuchajcie, ja się w nocy z bólem pleców budziłam, mąż mi smarował plecy, a ja mu robiłam aspirynę. Mój mąż choruje raz na pół roku, tak wiecie, grypowo, tak przeziębieniowo. No po prostu go rozłożyło. Ja się wczoraj śmiałam, że a, kupa znajomych naszych chora. Śmiałam. Znaczy mówiłam, patrz, wszyscy dookoła chorzy. Moja mama, mój tato i wszędzie po prostu same choróbska, a nas jakoś to nie tyka. I to tak właśnie jest, jak się coś powie za wcześnie, to później tak wychodzi. Często tak jest. To tak jak właśnie sobie człowiek coś zaplanuje i mówię, jutro rodzinny spacer, dzieci, jutro będzie śnieg, pójdziemy z tatą na sanki. Tak w ogóle a propos sanki, to byśmy musieli po liściach ciągnąć. No ale rodzinny spacer nie wypalił, bo przez to, że mój mąż został, to już Ignacy, a mamo, może ja jednak z tatem pogram na konsoli, już ładuje się tam nowa gra, więc co miałam mówić?
A Łucja mówi, a będziesz mnie nieść? Więc rodzinny spacer stanął na tym, że jestem tu, gdzie jestem. O Łucję to się nie martwię. No Ignaś naprawdę wczoraj pobił rekord świata <laughs> swój. Zrobił dwadzieścia osiem tysięcy kroków, bo on nosi tego swojego smartwatcha i liczy sobie kroki. I naprawdę jest zmęczony tym tygodniem. Mówi, może ja dzisiaj po prostu będę leżał, spoko, leż. Natomiast moja córeczka, wiadomo, że jak wrócę do domu, to powie, mamo, ubierz mnie, idę na podwórko. Na trzydzieści razy dziennie wychodzi na nasze podwórko, wiecie, się tam bawi. Więc na pewno się dotleni i na dworze będzie. A ja jak sobie zaplanowałam spacer, tak nie chcę go odpuszczać, bo mówię, trening muszę poluzować, bo no po prostu zdrowie jest ważniejsze, a bolą mnie te plecy, więc muszę przejść. Dzisiaj będę tylko leżeć i jeść. Jak wrócimy, pokroję wszystkie składniki na pizzę, zrobię ciasto, które godzinkę tam będzie sobie rosło. A ja w tym czasie właśnie zajmę się tymi składnikami. No i co? Jestem w takim, w ogóle wyglądam, jestem w takim kombinezonie, mąż mówi, idziesz w piżamie? Ja mówię, no tak jakby. No, więc tak jakby jestem w piżamie. Po pierwsze jestem na wsi, po drugie w ogóle żywego ducha nie widać. E, podejrzewam, że wszyscy jeszcze śpią. Wańcia w tą stronę, chodź, pójdziemy dzisiaj. E, no więc, no taka jest niedziela, niedziela się rządzi swoimi prawami. I jesteście cudowni, powiem wam, że mam fantastycznych widzów. Właśnie dostałam wiadomość, że Karola, nie martw się tą niedzielą, nagrywaj właśnie dzień taki, jaki jest, choćbyś miała dziesięć minut materiału skleić to niech on będzie taki, jaki jest naprawdę. I to prawda, ja nic nie robię. Wania, chodź, bo ja ci stąd nie wyciągnę, chodź. Poczekajcie, zaplątała mi się w dechy. Tak weszła, wiecie, górą, dołem, górą, dołem. Chodź, tu pójdziemy. Tu idziemy, tak, idziemy. E, ma, e, właśnie, że mam takich fajnych widzów, że wszystko to rozumieją. Tak jak ktoś mi pisał wcześniej. Nic się nie martw, że nie ma tego klimatu świąt. Róbcie tak, jak u was jest zazwyczaj, że szanujecie jakby to, że nie robię nic pod to, że nagrywam vlogmas. No ja sobie nie wyobrażam pierwszego grudnia stawiać choinkę, bo u nas nigdy tego nie było. Tak samo sobie nie wyobrażam zdobić dom pierwszego grudnia, bo po prostu u nas tego nigdy nie było. I mój vlogmas jest naprawdę moim prawdziwym grudniem, nie udawanym, jest prawdziwym grudniem. I w ten weekend sprawdziłam, że to będzie dziesiąty, będziemy ozdabiać dom dopiero na weekend, czyli dziesiątego. Natomiast choinkę będziemy kupować po czternastym. Zawsze tak robimy. Czyli tak dziesięć dni przed świętami. My mamy żywą choinkę i chciałabym, żeby powstała jak najdłużej, dlatego na pewno będzie to po czternastym, więc w późniejszych vlogmasach będziecie widzieć więcej świąt. Teraz po prostu mogę przemycić troszkę tego świątecznego akcentu w postaci na przykład tak jak wczoraj spotkanie ze świętym Mikołajem. Łucja się w ogóle zdziwi, bo we wtorek znowu ma spotkanie ze świętym Mikołajem. Ile razy ten Mikołaj przychodzi tak naprawdę? No się okazuje, że w ciągu miesiąca przychodzi kilkanaście razy, czy tam kilka. Dobra, Wania mnie tak kręci. Idziemy, spacerujemy.
Zapomniałam Wam powiedzieć, że na dwudziestego ósmego grudnia jestem umówiona na keratyno-, keratynowe prostowanie włosów. Moja fryzjerka mnie namówiła. Powiem Wam, że może to nie jest głupi pomysł. Po pierwsze, to już nie mówię o wartościach takich odżywczych tego zabiegu, ale o tym, że miałabym prostsze te włosy, nie musiałabym co drugi dzień ich prostować. A przy moim trybie życia, gdzie tak dużo trenuję, to bardzo często myję głowę i one same później schną, a ja mam takie ni to proste, ni to kręcone i nie podobają mi się. Więc dajcie mi tylko proszę znać, bo tego nie wiem, a może ktoś robił ten zabieg i mi powie, czy po takim keratynowym prostowaniu włosów da się włosy zakręcić w ogóle? Czy to już nie wchodzi w grę? Jakby sama, nie wiem, lokówką czy tam prostownicą dam radę je zakręcić? Proszę o opinię, bo jestem ciekawa, czy jak mi się jednak zachce kręconych włosów, to będzie szansa, że to zrobię, czy mm-mm. Czy to już nie jest to samo i się już nie da ich zakręcić. Bardzo jestem ciekawa, może mi pomożecie. Kolejny przykład, że nie warto przepłacać czasami. Słuchajcie, ten zestaw kupiłam Ignasiowi za trzydzieści złotych na Vinted. To było jego pierwsze okienko, które otworzył. Samochodem tam z tyłu i tak dalej. On sobie to przerabia pod wojskową jakby stronę, ale to jest straż pożarna. Budynek z Kobi, natomiast to też kupiłam o te, to coś, ten radar. Za grosze, to akurat to w paczce kupiłam chyba z siedmioma zestawami z Czech przyszło i za wszystko zapłaciłam grosze, więc naprawdę nie warto przepłacać dla miłośnika klocków, warto patrzeć na to Vinted, zdecydowanie. Ja jestem zakochana akurat w tej formie zakupu. A ja skorzystam chwilę, że u Ignasia mam genialne światło. Ja jestem w takim kombinezonie, uwielbiam w ogóle. Ja kocham kombinezony, kocham chodzić w kombinezonach, szczególnie takich, co tu ładnie wszystko podkreśla to, co mam najładniejsze w figurze, a tak fajnie na nogach się układa, wiecie, taki, no jak to, takie szerokie nogawki, że ukrywają to, co mają ukrywać. Ale kombinezon jest dla mnie ubraniem do domu zdecydowanie, dlatego że sikać w nim to jest masakra, więc jak jestem w domu, to pół biedy, ale gdzieś wyjść, oh no. Moje zamówienie z Vinted to spódnica. Słuchajcie, kupiłam sobie spódniczkę w rozmiarze M chyba z House, tak, z House'a. Jest to spódniczka w kratkę i taki ma bardzo ładny kształt, moim zdaniem najlepszy dla mnie, jeżeli chodzi o krótkie spódnice. Jeżeli noszę krótkie, to najlepiej wygląda właśnie w takim kształcie, taka literka A. W kratę spódnica, grubszy materiał, widać, że to jest taka jesienno-zimowa, no już mi oczywiście kłaczki się poprzyczepiały, ale pominijmy ten fakt. Chciałam na pierwszy lub drugi dzień świąt, wtedy jak będziemy szli do rodziny, mieć tą spódnicę. Kozaki takie długie za kolano mam bardzo długie, takie, że prawie wszystko zakrywają, więc całe czarne kozaki. I tu bym chciała mieć świąteczny sweter, ale taki sweter, wiecie, albo z bombkami, taki typowo mega ekstra świąteczny, taki yy, Wiecie, o co chodzi? Taki brzydki sweter, jak to mówią. Brzydki świąteczny sweter. Mocno wyozdobiony, jeszcze takiego nie upolowałam na Vinted, ale taki upatrzyłam w House'ie właśnie. To jest spódniczka z House'a, ale z Vinted. A normalnie w House'ie widziałam sweterek, jest taki ładny, na guziczki taki, mi się bardzo podoba osobiście. I tak sobie to widzę. Usiądę. Natomiast u nas na Wigilii jesteśmy sami, tak jak zawsze, więc mogę się bardziej roznegliżować, wiecie, nie idę tak całej rodziny, babcia i dziadek nie będą na mnie krzywo patrzeć i tak dalej. Więc y, mogę się bardziej rozebrać i będę w tej bordowej sukience. U nas w domu jest naprawdę bardzo ciepło, odkąd ta klima działa. Zresztą zawsze było, tylko że mąż musiał palić w piecu. A teraz no widzicie, jak ja chodzę ubrana, jest zima. A jest tak przyjemnie, że na pewno będę występowała w takiej sukience na ramionczkach. W ogóle jestem taka blada, powiem wam, że się tak sobie przyglądam, mega jestem blada. Ja już dawno taka blada nie byłam. Jakiś bronzer mi się marzy, żeby go użyć. Dobra, ciasto rośnie, to jest jedyna rzecz, którą ja robię, dlatego że ja muszę pod ręką czuć konsystencję tej pizzy i dopiero wiem, że to ciasto jest ok, dlatego nigdy maszyny nie używam do tej czynności. Przykryłam, żeby sobie rosło, a potem już wszystko oddaję w ręce męża i dzieci. Dzieci będą trzeć ser maszyną, em, kroi i układać składniki na pizzy, mój mąż będzie wałkował tę pizzę, więc to już do nich należy ten obowiązek. Ja już odpoczywam, a my się widzimy pewnie wieczorem. Przebitki jakieś Wam nagram dzisiejszego dnia, czyli leżenie, leżenie, jedzenie i leżenie. I do zobaczenia później.
Mama, pomożesz mi?
Pomogę. Wyglądam tak, jak się czuję. Drzemka zaliczona dzisiejsza. Jestem padnięta, masaż przed chwilą mi mąż zrobił, wklepał mi maść, Łucja mu pomagała, prawda? Łucja mnie doklepała. Dzisiaj dzieci i chłopaki zajmują się po prostu wszystkim, czym trzeba. Ja cały dzień leżę, albo śpię na zmianę z jedzeniem i leżeniem. Proszę.
Ja mogę polisować sobie?
I jasne. I słuchajcie, wrzuciłam, jedyne co zrobiłam, to wrzuciłam tylko świąteczne piżamy ze strychu do prania. Wiecie, że ja mam cztery takie komplety i co roku je wyciągam i o nich zapomniałam. Poszły do prania, potem pójdę do suszenia, jutro już będę mogła świąteczną piżamkę założyć. A teraz słuchajcie, idę się umyć, przebrać w piżamę. Łucja też chce już być w piżamce i jeszcze w piżamach będziemy sobie oglądać jakiś świąteczny film. Eee, I tyle. Żegnamy się z Wami. Trzymajcie się, kochani. Ja jeszcze otworzę z muzyczką, tylko mój kalendarz dzieci już otworzyły, mąż też. Eee, do zobaczenia. Mąż mnie w ogóle podobno nagrał. Przepraszam, jak spałam. Więc może coś tam z tego wyjdzie. Muszę jeszcze zmontować film. Do jutra, kochani. Pa!